Chciałbym dzisiaj powiedzieć Wam więcej o tym tutaj plakacie. Symbolizuje on właśnie zespół emocjonalnych bloków mowy, czyli jest to syndrom, z którym boryka się w sumie bardzo dużo osób, a nawet na przykład o tym nie wiedząc. I ten właśnie plakat jest taką przenośnią tego i będę mniej więcej chciał przede wszystkim Wam opisać, o co w tym wszystkim chodzi. No to tak, rzeka to są myśli, sposób myślenia, myśli przepływające przez nas. A statki to są po prostu komunikaty werbalne, które płyną po tej rzece. No i czasem statki mają... Czasem statki są ważniejsze, na przykład tak jak ten jest najważniejszy, ponieważ masz 4 gwiazdki. Symbolizuje on wystąpienia publiczne, ten na przykład myślę, że rozmowę w cztery oczy, tutaj na przykład w jakiejś może kawiarni, tutaj jakaś rozmowa przez telefon. Ale są też takie statki, które się mogą zawsze przez zaporę przedrzeć. Załóżmy statek Moro albo tratwa. Statek Moro symbolizuje taki swoisty kamuflaż, czyli na przykład zamianę słów, albo na przykład udawanie amnezji.
Mógłbyś podać przykład?
No na przykład kiedy przychodzisz do domu i chcesz coś mamie opowiedzieć i mówisz już wtedy mama i załóżmy mama wtedy przychodzi po minucie i mówi co, a wtedy ty mówisz, a już zapomniałem. I kiedy kupujesz pączka i nie możesz tego słowa powiedzieć, to wtedy mówisz bułka, bo wiesz, że ci się nie uda powiedzieć pączek. Ale też można zauważyć, że te tutaj maszty, one są bardzo napięte, czyli nawet jeśli tak jak w tym przypadku nam się uda przepłynąć przez tą zaporę, dalej będzie to bardzo napięte i nerwowe. Tutaj już jest statek poszarpany, czyli taki, któremu się udało przepłynąć, ale jednak z dużymi trudnościami, załóżmy z jąkaniem albo jakimś zapinaniem. A statek zatopiony to jest już totalna blokada mowy, kiedy nic nie możesz powiedzieć.
Podasz przykład?
Na przykład kiedy nie możesz powiedzieć, nie. Na przykład kiedy jesteś w piekarni i nie możesz powiedzieć słowa rogal, to wtedy na przykład po prostu na niego pokazujesz albo wychodzisz i na przykład mówisz mamie, że już nie ma.
Mm. A czy w szkole takie blokady mogą się zdarzyć?
Mogą być takie sytuacje, że musisz iść na przykład do tablicy i musisz stanąć na środku sali i mówić do wszystkich.
Albo na przykład w pracy, kiedy chcesz jakimś nawet 30 osobom na przykład powiedzieć swój własny projekt i nie możesz, ponieważ masz wtedy blokadę mowy. Mamy tutaj również takie coś jak dźwig. I on nie do końca przenosi nas na drugą stronę zapory, tylko bardziej po prostu podnosi nas na duchu. To jest taki w sumie towarzysz rozmowy, który na przykład nas motywuje, mówi, że nam się uda, że jest wszystko bardzo dobrze. No i wtedy mamy faktycznie większą pewność. Albo tutaj właśnie bardziej chodzi o to z tym towarzyszem rozmowy, że na przykład kiedy stoimy w kolejce po bilet do kina i wiemy, że nam się nie uda powiedzieć, ale jednak na przykład stoi koło nas kolega i wiemy, że on może zawsze za nas dokończyć. Bardzo podobny do dźwigu jest tragarz, ale to już jest osoba, która nas totalnie wyręcza, która nas po prostu przewozi na tą stronę. Na przykład tragarz według mnie jest dobry, ale też nie jest dobry.
Czy tragarz jest dobry?
Jest dobry, ponieważ mamy pewność, że nam się uda, ponieważ to mówi ktoś za nas, ale z drugiej strony nie uczy to nas samodzielności, tylko to, że zawsze będzie mógł za nas ktoś powiedzieć, a tak nie jest. Mamy tutaj nawet instytucje pomagające pokazane w formie ciężarówek, na przykład Facebook, Allegro czy Tesco. W Tesco chodzi na przykład, że są to sklepy samoobsługowe, w których można w sumie nawet powiedzieć tylko dzień dobry, proszę i dziękuję, a nawet jeśli nie chcemy, można nic nie mówić, tylko to wszystko po prostu podać. Allegro to jest zamawianie przez internet, a Facebook to jest nawet można pisać na przykład na czacie. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze złote góry. Są to nasze niewypowiedziane myśli, a są złote, ponieważ te myśli mogłyby być w sumie bardzo ważne. I oprócz tego to w sumie chyba już tyle. Tutaj mamy jeszcze budujący się nowy kanał. Myślę, że on mniej więcej tak wygląda na etapie milczenia, ale jeszcze nie możesz za dużo mówić. Możesz na przykład jakieś proste sylaby, słowa albo głoski.
Okej. A mógłbyś wyjaśnić, jak działa ta zapora?
Ta zapora działa w ten sposób, że skanuje nam ten maszt i w zależności według mnie ile jest gwiazdek, to wtedy jest mniejsza szansa, że ona nas przepuści, a kiedy są 4 gwiazdki, to już w sumie wtedy prawie na pewno nas nie przepuści. Kiedy jest jedna, to może być na przykład napięty, kiedy 2 czy 3, to jest poszarpany, a 4 to już jest niestety raczej zatopiony.
Chciałbym właśnie powiedzieć, że można mieć już wtedy pewność, że będziesz mógł właśnie zacząć budować ten nowy kanał, zacząć nowe życie bez blokad i zacięć. Ale oprócz tego bardzo źle jest właśnie być takim tragarzem, ale również kierownikiem, o którym właśnie zapomniałem powiedzieć. Kierownik to jest taki motywator, czyli osoba, która nas motywuje, mówi, że nam się uda, że jest fajnie i na pewno damy radę. Albo pressing, czyli na przykład taka osoba, która nam mówi i po co próbujesz, i tak ci się nie uda. Takie myślenie, że wszystko jest dobrze i że może to kiedyś przejdzie, to jest bardzo złe, ponieważ to nie przejdzie. Trzeba tylko po prostu o tym zapomnieć, chociaż w sumie o tym się nie da zapomnieć, ponieważ ta zapora będzie w naszej głowie ciągle, ale już nie będziemy mówić tym starym kanałem, tylko tym nowym, który będzie bardzo spokojny i rozluźniony.
Co dla młodego człowieka jest najbardziej frustrujące w tym starym kanale?
No na pewno dla młodego człowieka jest najbardziej frustrujące to, że mogą się z niego inni śmiać, na przykład kiedy będziesz chciał zrobić jakieś wystąpienie, to wtedy będziesz miał totalną blokadę, no i nic nie powiesz. Albo na przykład nawet kiedy będziesz rozmawiał z kimś przez telefon, to on się może wtedy zacząć z ciebie śmiać. Chociaż to jest jedna gwiazdka, więc to może jakoś się wtedy uda, ale też nie ma pewności.
Czy wszystkie telefony są jednogwiazdkowe?
Nie, bo są też załóżmy takie telefony bardzo ważne, na przykład do szefa, albo na przykład a propos nową pracę. Są też takie, no właśnie jednogwiazdkowe, takie na przykład do kolegi pytać, czy lubisz jakąś grę. Ale są też takie właśnie ważniejsze, które one też w sumie nawet mogą być czterogwiazdkowe. No ale w większości raczej najważniejsze są takie właśnie wystąpienia albo taka rozmowa w cztery oczy. Chciałabym powiedzieć rodzicom, które mają dzieci z ESBS-em, że nie warto z tym czekać, ponieważ się nie doczekają. Ponieważ ten kanał stary z tą zaporą, z tymi wszystkimi tratwami w ogóle będzie na zawsze. Lepiej przejść na nową mowę, czyli na bardzo spokojny, płynny kanał, w którym nawet te statki są już takie bardzo spokojne, te żagle są już takie flow i to w ogóle wszystko jest takie bardzo spokojne, bez żadnych napięć, nie ma już tam żadnych zapor, nie, już są niepotrzebne na przykład dźwigi albo tragarz.
Nie ma.